Cześć! Stoi przed nami temat, który spędza sen z powiek chyba każdemu studentowi nauk o zdrowiu, czyli jak wybrać temat pracy magisterskiej. To ten pierwszy, często najtrudniejszy krok. Ale bez obaw, dzisiaj wspólnie odczarujemy ten proces i zobaczymy, jak zamienić tę niepewność w prawdziwy strzał w dziesiątkę. No właśnie, jak to zrobić? Jak podjąć decyzję, która nie będzie tylko, no wiecie, odhaczeniem kolejnego punktu na liście, ale naprawdę strategicznym wyborem. Wyborem, który przyniesie satysfakcję i realnie coś wniesie do naszej praktyki. To zdanie idealnie trafia w sedno. To naprawdę jest fundament. To od niego zależy, czy najbliższy rok będzie, no cóż, drogą przez mękę, czy wręcz przeciwnie, jedną z najbardziej fascynujących i rozwijających przygód na całych studiach. No dobrze, w takim razie jak nawigować w tym gąszczu pomysłów? Na szczęście jest na to sposób. Taki prosty, ale niezwykle potężny kompas, który pomoże nam obrać właściwy kurs. Mowa o zasadzie trzech P. A oto i one. Pasja, praktyczność i mierzalność. Każdy, absolutnie każdy dobry temat badawczy musi przejść test tych trzech kryteriów. One są ze sobą powiązane i jeśli któregoś zabraknie, cały projekt, no cóż, może się po prostu posypać. Zaczynamy od pierwszego P, czyli pasji. I to jest absolutnie kluczowe. Pomyślmy o tym jak o paliwo na całą długą podróż badawczą. Jeśli temat nas autentycznie nie kręci, nie ciekawi, to motywacja zniknie w mgnieniu oka. Praca stanie się przykrym obowiązkiem, a wypalenie mamy niemal gwarantowane. Warto więc na chwilę się zatrzymać i zadać sobie pytanie, co w codziennej praktyce budzi moją frustrację albo ciekawość? Może to kwestia zarządzania bólem, a może wypalenie zawodowe personelu albo edukacja pacjentów? Prawda jest taka, że najlepsze tematy rodzą się z realnych, przeżytych doświadczeń. Oczywiście sama pasja, nawet największa, to nie wszystko. Możemy mieć genialny, płomienny pomysł, ale jeśli zderzy się z murem rzeczywistości, no to nic z tego nie będzie. I tutaj na scenę wkracza drugie P – praktyczność. To taki test zderzeniowy dla naszej idei. Spójrzmy na tą tabelę, ona świetnie to pokazuje. Pierwsza sprawa – dostęp do danych. Trzeba sobie zadać pytanie, czy realnie jestem w stanie zebrać odpowiednią grupę badawczą, czy dostanę zgodę placówki. Bez tego cały projekt leży. Druga rzecz – narzędzia. Czy istnieją jakieś sprawdzone, standaryzowane skale do pomiaru tego, co chcę badać? Bo jak widać, tworzenie własnych to naprawdę grząski grunt. No i na koniec statystyka. Czy plan analizy jest wykonalny? Czasem lepiej zacząć prościej niż utknąć na testach, których nikt nie będzie w stanie ogarnąć.
I to wszystko prowadzi nas prościutko do ostatniego, trzeciego P, czyli mierzalności. Krótko mówiąc, temat musi być na tyle konkretny i operacyjny, żeby w ogóle dało się go zbadać. Musimy wiedzieć, co i jak chcemy zmierzyć.
Zobaczmy to na przykładzie, bo to najlepiej obrazuje różnicę. Po lewej stronie mamy właściwie nie temat, a takie ogólne hasło. Wpływ pracy pielęgniarki na zdrowie pacjenta. To jest gigantyczne, nie do zmierzenia. A po prawej? Mamy wersję poprawną. Jest konkretna interwencja, czyli edukacja, jest określona grupa pacjentów, jest mierzona zmienna, czyli poziom lęku, a nawet podane jest narzędzie badawcze. I to jest temat, z którym da się pracować. Okej, załóżmy, że mamy już pomysł, który przeszedł test trzy P. Mamy zarys tematu, ale uwaga, to dopiero połowa sukcesu, bo wybór tematu jest nierozerwalnie, ale to nierozerwalnie związany z wyborem odpowiedniego przewodnika. Czas wybrać promotora. I tu jedna super ważna rzecz, o której trzeba pamiętać. Promotor to nie jest ktoś od sprawdzania przecinków. To nasz strategiczny partner, doradca badawczy, który ma nam pomóc uniknąć metodologicznych pułapek i, co tu dużo mówić, doprowadzić cały ten projekt do szczęśliwego finału. No dobrze, to jak znaleźć tę właściwą osobę? Po pierwsze, szukajmy specjalisty w danej dziedzinie, kogoś, kto już w tym siedzi i ma publikacje. Po drugie, upewnijmy się, że ma mocne podstawy metodologiczne, że ogarnia statystykę. I po trzecie, chyba najcenniejsza rada, pogadajmy ze starszymi studentami. To od nich dowiemy się, jaki styl pracy ma dany promotor, czy jest dostępny, jakie ma oczekiwania. To bezcenna wiedza. Mamy więc temat, mamy potencjalnego promotora, wygląda dobrze. Ale zanim oficjalnie ruszymy w tę podróż, zróbmy jeszcze ostatni przegląd przed startem. Taka nasza ostateczna lista kontrolna. A więc ostatni test. Czy temat jest wystarczająco wąski? Czy dostęp do badanych jest realny, a nie tylko życzeniowy? Czy wiemy już jasno, co dokładnie i jak będziemy mierzyć? No i na koniec, wracając do pasji. Czy jest w nas ta prawdziwa gotowość, by poświęcić temu projektowi setki godzin? Tu trzeba sobie odpowiedzieć absolutnie szczerze. Warto też pamiętać, że w procesie badawczym plany mogą się zmieniać. To jest zupełnie normalne. Ale zasada jest prosta. Im solidniejszy i bardziej przemyślany jest nasz punkt wyjścia, tym mniejsze ryzyko frustrujących poprawek i opóźnień w przyszłości. Wracamy więc do naszego głównego pytania. Mając te wszystkie narzędzia i wiedzę, czy ten wybrany pomysł jest już gotowy, by stać się początkiem naprawdę fascynującej podróży badawczej?